Pani Wando, Pani Aniu, kochani powstańcy, panie premierze, panie marszałku, pani marszałek, wszyscy dostojni goście. Ja to powtarzam właściwie każdego roku, pan premier też przed chwilą to powiedział, że właściwie po pani Wandzie nikt chyba już nie powinien mówić, bo bardzo trudno się mówi po pani Wandzie. Ale kilka słów jednak chciałem powiedzieć, dlatego że pani Wando i wy wszyscy powstańcy zmieniliście nasze myślenie o samym powstaniu. My wszyscy wiedzieliśmy od zawsze, że powstanie dało nam wolność. Wszyscy wiedzieliśmy i pamiętaliśmy o bohaterstwie, o walce, o daninie krwi. Tak wiele się o tym mówi z patosem i słusznie. Ale to wy nam otworzyliście oczy na te wartości, które są absolutnie ponadczasowe. Poza walką o wolność, poza honorem, tym, co nas konstytuuje jako Polki i Polaków. Ale zwróciliście nam uwagę i dalej zwracacie nam uwagę na solidarność, na koleżeństwo, na edukację. Pani Wando, przecież zawsze pani to powtarza, że waszego pokolenia by nie było, gdyby nie edukacja, mądra edukacja, bez indoktrynacji, bez przesady, prawdziwa, skuteczna, która dała wam ten kręgosłup moralny, który później was prowadził przez całe życie. Część z nas się wychowywała za komuny, z tą edukacją bywało różnie, raczej była domowa. Później też bywało różnie. I uczyliśmy się od was tego najważniejszego przesłania, które nam dzisiaj towarzyszy. Również tego przesłania o bohaterstwie ludności cywilnej. Bo dużo się mówi o bohaterstwie samych powstańców, mimo że wy powstańcy bardzo nie lubicie, kiedy się to mówi, bo jesteście osobami niezwykle skromnymi i tej skromności też od was się uczymy. Że potraficie zupełnie bez patosu opowiadać o tym, co działo się w tamtych dniach. Że potraficie przypominać właśnie uśmiech, koleżeństwo, to, że próbowaliście znaleźć w tych bardzo trudnych okolicznościach odrobinę zwykłego życia. To, że te przyjaźnie, które wtedy pielęgnowaliście, do dzisiaj trwają. I to, co najważniejsze, że właśnie ludność cywilna, że całe społeczeństwo było prawdziwym bohaterem powstania. Ja tego nigdy nie zapomnę, bo to nam właśnie dawało najwięcej do myślenia, właśnie to przesłanie. Część z nas ma bohaterów powstania w rodzinie, o nich głównie myślimy, zawsze, w rocznicę powstania, ale bohaterami były ich rodziny. O tym nam mówicie. Ja za każdym razem przypominam to, że w tych trudnych czasach pewnie nikt z nas by nie miał wątpliwości, czy iść Do powstania, walczyć za wolność, poświęcać swoje życie, poświęcać swoje zdrowie. Ale pożegnać swoje dzieci, pożegnać swoje wnuki, tak jak pani Wando, pani mówiła o tym, że matki dawały znak krzyża na czole i posyłały swoje dzieci do powstania. To jest chyba najtrudniejsze, to jest prawdziwe bohaterstwo. To jest coś, co nam, rodzicom, dziadkom trudno jest sobie wyobrazić. I zawsze będę to powtarzał, bo to jest dla mnie ten wizerunek, który działa najbardziej na wyobraźnię. Jakież to było nieprawdopodobne poświęcenie. Tak się zdarzyło, że mój wuj wychodził do powstania z domu swoich rodziców. Mój dziadek tam przyszedł, bo zapomniał kilku rzeczy, dlatego że młodsze dziewczynki wywiózł poza Warszawę. Jego starsza córka poszła do powstania, syn poszedł do powstania. Przyszedł do domu i powstańcy go nie wpuścili do domu, bo akurat było tam zgrupowanie, bo wychodzili z domu do powstania. Co musiał wtedy przeżywać? Jakie pytania sobie musiał zadawać? Później jak stracił syna i czekał na to, żeby go ekshumować i ciągnął go, opowiadałem o tym na drzwiach razem z jego przyjacielem, po którego nikt się nie zgłosił, przez zamrożoną Warszawę. To jest właśnie to, czego nas uczycie. Poświęcenie innych dla sprawy. Wychowanie całego społeczeństwa, nie tylko bohaterów, bo ci bohaterzy byli w wirze walki. W wirze walki i na totalnej adrenalinie. Sami o tym mówicie. A te rodziny, a te dzieci pozamykane w piwnicach. I o nich musimy pamiętać i to też dzięki pani, pani Wando, o tym pamiętamy i tutaj jesteśmy. Dzięki pani jest ta wspaniała Izba Pamięci i zawsze będziemy pamiętać. Ale to doprowadza nas do rzeczy najważniejszej. Powiedział o tym przed chwilą pan premier, że musimy być gotowi na każdą ewentualność. My jako społeczeństwo. Nie tylko nasza armia, nie tylko ci, którzy stoją z bronią u nogi, ale my wszyscy. Musimy być gotowi, musimy dawać świadectwo, musimy być odważni, musimy mówić w całej Europie, że wszyscy muszą być na to gotowi, nie tylko my, tak jak wczoraj mówiliśmy do prezydenta Republiki Federalnej. Dziękujemy bardzo za te lekcje, za te wszystkie lekcje, które nam dajecie przez te wszystkie lata i obiecujemy wam solennie, że wyciągamy z tego konsekwencje. Będziemy dalej to powtarzać kolejnym pokoleniom, że odwaga musi być w nas wszystkich. A przez te ostatnie lata tego nas też uczyłyście i uczyliście, że zawsze trzeba być odważnym, nie zgadzać się na hipokryzję, nie zgadzać się na konformizm i walczyć. Tak jak pani wtedy stała pod Sejmem z tą opaską i walczyła pani o prawo dzieci i rodziców z niepełnosprawnościami. To jest olbrzymie zobowiązanie, pani Wando, żeby o tym pamiętać.